Szkoła Podstawowa z oddziałami integracyjnymi imienia Janusza Korczaka numer sześć w Oleśnicy od dnia dzisiejszego zostaje przekształcona w zespół szkolno-przedszkolny numer jeden w Oleśnicy, w skład którego wchodzi szkoła podstawowa z oddziałami integracyjnymi numer sześć licząca trzydzieści osiem oddziałów oraz przedszkole numer dwa w Oleśnicy liczące dziewięć oddziałów przedszkolnych. Bazę placówki stanowi pięcioskrzydłowy budynek, w którym poza salami lekcyjnymi mieszczą się dwie pracownie komputerowe, dwie sale gimnastyczne, biblioteka, sala integracji sensorycznej, gabinety do zajęć specjalistycznych, świetlica, stołówka szkolna oraz sklepik. W dwóch segmentach zainstalowane są windy, z których korzystają osoby niepełnosprawne. Do zespołu przynależy kompleks boisk sportowych oraz plac zabaw. W placówce zatrudniona jest wykwalifikowana kadra pedagogiczna stanowiąca zgrany zespół, nieustannie podnoszący swoje zawodowe kwalifikacje. Misją zespołu szkolno-przedszkolnego numer jeden w Oleśnicy jest wsparcie rodziny w procesie wychowania i nauczania oraz współpraca ze środowiskiem lokalnym. W naszej szkole dążymy do wychowania uczniów na świadomych i pełnoprawnych członków społeczności lokalnej oraz polskich obywateli. Rozwijamy ich zainteresowania, wzmacniamy wiarę we własne możliwości, stwarzamy atmosferę bezpieczeństwa oraz tolerancji i otwartości wobec osób niepełnosprawnych, innych narodów i ras. Wychowujemy uczniów, którzy w przyszłości wykażą się wiedzą i umiejętnościami niezbędnymi do funkcjonowania w kolejnych etapach edukacyjnych i w życiu dorosłym. Wskazujemy, jak efektywnie się uczyć, aby nadążać za dynamicznie rozwijającym się światem. Jako placówka bierzemy udział w różnych programach oraz projektach. Możemy pochwalić się licznymi osiągnięciami, takimi jak certyfikaty Szkoły Wspierającej Uzdolnienia, Akademii Bezpiecznego Puchatka, programu Śniadanie daje moc, Bezpieczne Przedszkole dwa tysiące piętnaście, udział w programie Wybieram Wodę, uczestnictwa w kampanii prewencyjnej Ambasadorzy Bezpiecznego Internetu oraz wiele innych. Nieustannie się zmieniamy, aby poprawić jakość edukacji, bezpieczeństwo oraz komfort naszych uczniów.